Siema widzowie, witam was w odcinku dzisiaj wyjątkowo Fortnite yy, i tu pokazuję wam, yy, co mi się podoba na nowej mapce i co mi się nie podoba. Yy, I zachęcam was do dania suba, przypominam, że możliwe, że będzie live'ik w... Yy, Jezu, kiedy? trzydziestego pierwszego grudnia, tak, po, po, tak powiem, do Sylwestra specjalnie, ale jeszcze nie obiecuję, ale tylko mówię o tym. I jeszcze raz zachęcam do dania suba, a my czekamy na kolejny meczyk. Idealnie powiedziałem. <laughs> Dzisiaj robimy rankiety. Heada walemu. Chodź tu. Robisz deadu. Dobra. Najbardziej to zawsze tutaj lubię lecieć, bo wam pokażę, o co chodzi. Dlaczego tutaj lubię lecieć. Podzielę ten film na dwie części, jak coś. Jeśli wiecie, o co mi chodzi, to pozdro. Je- jeśli wiecie, o co chodzi, to pozdro. Powtarzam. Zaczynamy od plusów. Dzisiaj będą plusy. A potem będą minusy. Otwieram.
Gdzie jesteś? O! Łatwo. Hm. Tam jest, tam jest. Łatwo.
Aha. O, chodź, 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 chodź. O ty! Jezu. A ja wam plusa nie pokazałem. Ale dobra, e, wam pokażę. O co chodzi. Wam, wam powiem, o co chodzi akurat tutaj. E, chodzi tutaj o to, że zobacz, jak e, je, lecisz na tę magiczną chy, weźmiesz takiego tutaj ludka lub e, tego gniotka, wiecie, tego niebieskiego, ten co daje dar wody czasami, e, to potem e, idziecie do ta, e, tam masz taką potem w tym miasteczku, na środku jest takie e, jakby to powiedzieć studzienka, ja to na to mówię. E, I tam e, potem się kopiesz pod to, e, takie jedno miejsce, e, podchodzisz i tam ci się otwiera e, taka brama e, z kamienia. Potem e, przekopujesz się tam, potem się przekopujesz jeden kamień i tam masz e, takie dwie skrzynki z darami i jedną niebieską skrzynkę. A także dzięki za oglądanie. E, widzimy się no jutro. No nara.